Ale pretekstem do naszego spotkania jest sytuacja, która miała miejsce w przestrzeni wirtualnej. Dzisiaj rano w serwisie Twitter Narodowy Bank Polski, bardzo poważna instytucja, postanowiła odnieść się do dyskusji publicystycznej, politycznej, która toczona jest w internecie. Okazało się, że to nie Narodowy Bank Polski wygłosił pewną opinię, tylko pracownik biura prasowego tej instytucji, a oto sam wpis. Jarosław Kuźniar mówi: mam przyjemność zaprosić na rozmowę Krzysztofa Bosaka jutro rano T V N dwadzieścia cztery, a odpowiada Narodowy Bank Polski: masz przyjemność zaprosić bandytę do studia, idź się leczyć, albo sprawdź w słowniku znaczenia słów, których chcesz użyć. I chwilę później Narodowy Bank Polski, opublikowany kilka minut temu tweet wynikał z nieautoryzowanego użycia komputera, nie jest stanowiskiem N B P. Przepraszamy pana Jarosława Kuźniara. A ja chciałem spytać Krzysztofa Bosaka, czy Narodowy Bank Polski przeprosił również byłego posła na Sejm Krzysztofa Bosaka?
Też przeprosił. Także, także zostałem przeproszony również za, za to. Ta, ta sytuacja wywołała sporo żartów. Między innymi, że jeżeli Narodowy Bank Polski obniży stopy procentowe, to nie będę w studiu T V N-u. I chyba należy się spodziewać obniżki stóp, bo zaproszenie dla mnie zostało w ostatniej chwili z T V N-u wycofane.
No więc właśnie, ale wróćmy w takim razie do Narodowego Banku Polskiego. Swoją drogą zastanawiam się, czy w kontekście tej wymiany zdań słowo narodowy nie ściągnie jakichś kłopotów na...
No właśnie, ja chciałem powiedzieć, że jestem zawiedziony, bo jestem jedną z osób, która dość konsekwentnie w Polsce broni pozycji Narodowego Banku Polskiego. Przecież my już gdzieś w dwa tysiące trzecim czwartym roku, a więc dziewięć dziesięć lat temu, e, używaliśmy tego argumentu, że e, nie powinniśmy się zobowiązywać do przyjęcia waluty euro. E, powinna w Polsce zostać złotówka, więc silna pozycja ustrojowa Narodowego Banku Polskiego. No a tutaj taki cios w plecy.
Jest nagranie z rozmowy jednego z naszych współpracowników z Biurem Prasowym Narodowego Banku Polskiego. Bardzo proszę.
Była to informacja, powiedzmy sobie, no, bardzo niefortunna i bardzo źle się stało, że coś takiego pokazało się na naszym Twitterze, ale w żaden sposób nie była związana z bieżącymi operacjami czy żadnymi publikowanymi przez N B P. Od wielu, wielu lat nie było tutaj żadnych problemów, jeżeli chodzi o przepływ takich informacji wrażliwych. Rozpoczęliśmy formalną procedurę dotyczącą ryzyka i ta procedura, wynik tej procedury no, wskaże, czy będziemy, będziemy wy, jakie konsekwencje będziemy wyciągać. Myślę, że to kilka dni upłynie, bo mamy specjalną taką procedurę związaną z ryzykiem operacyjnym. Musi się zebrać specjalna komisja, a muszą być zebrane wszystkie fakty.
E, Nasze pytania dotyczące tego, czy pieniądze polskich obywateli nie są zagrożone i czy owo nieautoryzowane użycie Twittera nie wpływa na nieautoryzowane używanie komputerów. Zostaliśmy zapewnieni przez przedstawicieli N B P, że nic takiego nie miało miejsca. No a my się zastanawiamy w telewizji Republika, jak to jest? No, biuro prasowe tym się w zasadzie powinno zajmować. Jakby pan skomentował?
Znaczy tam jest, ja, ja rozumiem, że ktoś po prostu się prawdopodobnie pomylił i zamiast napisać ten niechętny swój komentarz z prywatnego profilu twitterowego użył profilu, który obsługuje w ramach swojej pracy bankowego. Popełnił fatalny błąd, za który pewnie w pracy oberwie i za który y, musiała się jego firma, czy być może nawet on sam tłumaczyć. Y, natomiast y, to jest ciekawe też to wyjaśnienie, które przed chwilą słyszeliśmy. Pojęcie ryzyka operacyjnego w kontekście jakichś komunikatów biura prasowego na Twitterze.
Ryzyko operacyjne może...
O, o czym tu, o czym tu jest w ogóle mowa?
<laughs> Może ryzyko operacyjne związane jest z procedurą przeprowadzania konkursów na stanowiska w samym biurze prasowym. To też należy wziąć pod uwagę. To też jedna z procedur. Ale wróćmy do samego